Dobra, jestem. Dobra. Nie, nie wiem. No, to lawadowi to, ale ja chciałem z tym typem trade ogarnąć, ja go pierwszy raz w ogóle widzę, on mi walił live'a. Bo miałem mało procent. Ja nawet go nie znam. On pisze, że coś tam, żeby nie oszukał. Może wbije, bo ja bym mu dał dobrą łowkę. Gramy bym bardzo chciał, no kurde. Jak na złość. Oby on wszedł. To wejdź na mój serwer. I wezmę i dołączę do ciebie i ci dam to lawadowi. To wejdź. Na ten mój serwer, jestem na alcie. No. Tak, ty. Wbij. Ja już jestem na alcie jak coś. Wejdź. Kurde.
No nie oskamuję cię. Co by mi to dało, jak mam rzadkie i tak to brainroty? A ja lasiskę chciałem do kolekcji. No dołącz. Dam ci to lawatorita, a ty mi lasiskę. No i wyszedł. Chyba wyszedł. Czemu nie jest? Czemu tamten wyszedł? Nie. Chciałem trade też zrobić, bym dał... Nie wiem, co bym dał. Chociaż pokaż mi tą lasiskę. Jestem na alcie tylko. Zobacz sobie. Zobacz, będę mógł ci dać zastaw. Zobacz sobie, dołącz do mnie i dam ci zastaw. Znaczy nie dołączaj, tylko wejdź na mój serwer, tam gdzie jest mój alt. Pokaż mi i ja ci dam zastaw. Ej, no właśnie, bo trochę mi się właśnie nie opłaca za Lavatorito. Nie wiem, ale co byś chciał ode mnie z bazy właśnie, ale oprócz Lavatorito, bo Lavatorito chyba jest za rzadkie akurat na Lassis. Więc coś innego chyba sobie wybierz. Co byś sobie chciał wybrać? Jakiegoś taka może? Lub Six Seven? Ale nie wiem, wybierz sobie co chcesz. Bo ja nie wiem, ja cię nie znam. Za bardzo. To dołącz i pokaż mi. Serio, jak chciałem z tamtym gościem trade'a od tego, o tą gram, to akurat musiało mi wywalić live'a. Ludzie, no zajajcie się. Jesteś? Ej. Kochany. Nie okradnę cię. Ja tu też mam brainroty. Obiecuję ci, nie okradnę cię. Dołączysz? A poza tym po co mam wychodzić altem?
To dołącz. Ale nie wiem, po co on wychodzi, no ale dobra. Czy jak się załadujesz, to dopiero wtedy muszę do ciebie dołączyć altem. To wejdź na ten serwer jak... Dobra, wyszedłem jak coś. Jak się nawet nie chcę, ale jak chcesz, to wyjdę. Dobra, no to czekam. Wejdź. Jesteś już? Napisz, jak się załadujesz. Dobra. Mogę już dołączyć? Mogę już dołączyć? Ej. Bo ja się boję też, że możesz mieć admin panel. Dobra, to ja już mogę dołączyć? Ej. Ej, mogę dołączyć? Nie wiem, czy mogę dołączyć, czy nie. Napisz mi. Dobra. No to nie. Napisz mi, kiedy mogę dołączyć. Bo ja bym chciał bardzo lasiskę, a poza tym to chcę legitkę fajną. Napisz mi, jak będę mógł. Już mogę? Jesteś? Wyszedł. Mhm. Z live'a też wyszedł. Chciałem tylko trade'a.
Siema, Bernex Games. Ej, Kacholinda. Jesteś? Chyba go nie ma. Chciałem tego trade'a, on wyszedł. Chyba wyszedł. Ale żałuję, bo ten typ wyszedł co... Nie, bo mi się tam... Nie, bo ja chciałem trade z typem, bo gościu miał garamę 450. Kurde. A mi wywaliło wtedy tego. Mi wtedy wywaliło live'a. Dobra, nie wiem, czy on chce tego trade'a, czy nie. Miałem z nim robić trade'a i nagle co? No jest. Na serwerze. To wejdę chyba. Nie wiem. Na tym koncie nie będę chodził głównym. Ej, nie wiem, bo ja chyba wbijam tam do niego, bo nie chce mi się czekać. Na ten tu wbiję i wbiję na alcie do niego, bo nie wiem. Wbiję na alcie. Aha, i wyszedł. Spoko. Ja pierdzielę. Nie wiem w końcu, czy on chce tego trade'a, czy nie chce. Kurde, jeszcze telefon.
Nie wiem, czy on chce tego trade'a, czy nie. Szkoda. Kurde, no. Nie rozumiem gościa. Czekam na jakiś inny trade. Może poczekam jeszcze. Tu wejdę na tym serwerze. Dobra, zostawię tak. Czekam na jakichś ludzi na trade'a. Ja tego typa nie chciałem skupić. Chociaż jedna osoba. No i zrobić się tylko jedna osoba. Dwie osoby. Pewnie to boty. Zarąbiście. Kurde. O. Ja pierdzielę, mnie to boli, bo gościu chciał trade ograne. A mnie akurat musiało wywalić live, jak on napisał. Mam szczęście, jak nie wiem. Bo ktoś coś napisał. Bo chłop był z braku. Zarąbiście, fajnie. Fajnie. Udało ci się ukraść, czy nie? Chyba nie. Bam, bam, bam.
Szkoda. Nie wiem, tamten gość był jakiś dziwny. No na pewno by ci się zrespił. Czekajcie, bo muszę trochę po angielsku pogadać, bo jakiś typ weszedł i nie pisze po polsku. Hi, hi bro, hi Blocks Rush, hi. What? To wbij na mój serwer na chwilę, ja będę na koncie i zobaczę, czy serio masz. No jak serio masz, to mogę ci oddać te twoje brainroty. No jak coś, to sorry, ale dobra, nie wiem. Dobra, pewnie. Nie wiem, czy ci wierzyć. Wbij na sekundę do mnie. Ale tak to przepraszam. Nie no, dobra. Po prostu mój brat się wkurzył. Nie, ale na sekundę wbij, bo chcę zobaczyć, ja będę na altkoncie. Ja cię dodam na serwer i ja będę tylko na altkoncie i zobaczę, czy masz. No, wiem, że nie masz. Yes, me is Poland. Me Poland, yes. Thank you, thank you, thank you, bro. Love, thank you. Is you play for Steal a Brainrot? Yes or no, bro?
One second, one second, one second. Wait, wait, wait. Wait one second. One second. Bro, in can to speak English very well. I can't speak English very well, bro. But thank you for watching me. O czemu? Co? No sorry, że tak kłamałem, ale serio, sorry, bo nie, bo po prostu mój brat się wkurzył i ten. Don't speak English, don't. Czekaj, sorry, Albert, bo ja tu jestem z jakimś typem po angielsku. Ja mógł ci jakieś brainroty oddać, a nie wiem, czy mi jeszcze raz zaufasz. A pokażesz Dragona? Pokazałbyś Dragona? To sorry.
Czekaj. Nie wiem, czy mi jeszcze zaufasz. Ale jak zaufasz. Albert. Nie wiem, bo ja nie chciałem tylko z powodu mojego brata. On był potem smutny trochę, ale... Sorry. Nie wiem, czy jeszcze raczej mi nie uwierzysz, ale dobra. Wiem, wiedziałem, że nie masz dragona. No, nie wiem, czy ci o to. Albo ja serio myślałem, że ty masz skrypty, bo kurde, bo nie wiem, mi się wydawało, że tak ten, wysoko skaczesz. A masz jeszcze jakieś brainroty? Czekaj, chwilę pogadam trochę po angielsku. Blox Rush, you live online, you live online. Dobra, dobra, bro. You play for and for you play for ten. You play for Roblox. Roblox. Sorry, don't speak English. Sorry, me don't speak English. Hat for play. Hat for play. Czekaj, nie wiem, czy ci to. Jeszcze mnie zacząłeś kłamać. Ale ty chyba masz serio skrypty. Wait, wait, wait. Me play for Steal Brainrot.
And Escape Tsunami Brain Rots. And nie wiem, dobra, nie wiem. Nie będę na razie gadał po angielsku z tym typem. Wait, czekajcie, powiem jeszcze raz mu. No nie wiem, bo ja myślałem serio, że to masz skrypty. Bro, Blocks Rush, you online? You online? Blocks Rush. Nie wiem. Jeszcze mnie zacząłeś kłamać, że masz dragona. A i tak to ci nie uwierzyłam. Bo i tak to byś nie miał dragona. O, okej. You is play for Escape Tsunami Brainrot for Brainrots. Yes or no, bro? Dobra, ale ja myślałem, że jest, bo tak wysoko skakałeś. Trochę. Dobra, dobra. Okej. I tak to nie chcę Lospagi stradować, bo one jest zarąbiste. No jakby nawet były moje, to ja bym ich nigdy chyba nie wytradował. Są przepiękne. Okej, bro. Sorry, jak coś się źle mówię po angielsku z tego typa, ale no po prostu on jest nie z tego kraju i pisze. Co jest? Ktoś mi wysyła duela. Zaakceptuję. No nie wiem, ale ja nie wiem, bo ty tak wysoko skakałeś, Albert. Chyba ty serio masz skrypty. Chyba tamten ktoś wyszedł. A nie, nikt nie wyszedł. Czekajcie chwilę.
Ja już go nie mam. Ja wytradowałem go. Poza tym nawet jakbym miał, to bym ci chyba nie oddał. Bo miałeś skrypty.